Dzień dobry, wita Państwa firma TechnoMaszBud. W tym filmie przedstawimy serię granulatorów bezprzekładniowych GMK z napędem pasowym. Modele te różnią się od serii RTH wysokością konstrukcji ramy, co pozwala na umieszczenie silnika elektrycznego wewnątrz obudowy. Takie rozwiązanie nie tylko nadaje granulatorom bardziej kompaktowy wygląd, ale również ułatwia ich obsługę. Lej załadunkowy znajduje się powyżej poziomu pasa, a wylot gotowych granulek na większej wysokości, co ułatwia ich odbiór. Seria obejmuje cztery modele: KGM-100, GMK-150, GMK-200 oraz GMK-260. Każdy z nich ma swoje unikalne cechy, różni się wydajnością oraz mocą napędu. Większość modeli wyposażona jest również w amperomierz umożliwiający kontrolę obciążenia silnika. KGM-100 to najbardziej kompaktowy model w serii, przeznaczony do użytku domowego oraz dla małych gospodarstw rolnych. Wyposażony jest w silnik elektryczny o mocy 2,2 kW do podłączenia do sieci 230 V lub 1,5 kW do sieci trójfazowej 400 V. Matryca o średnicy 100 mm z otworami od 2 do 6 mm umożliwia produkcję granulek o różnych rozmiarach. Wydajność urządzenia sięga 40 kg na godzinę. Dzięki kompaktowej ramie, która ukrywa koła pasowe, model ten zajmuje minimum miejsca i idealnie sprawdza się w zastosowaniach indywidualnych. GMK-150 to skuteczne rozwiązanie dla gospodarstw rolnych. Silnik o mocy 4 kW może być zasilany zarówno z sieci trójfazowej, jak i jednofazowej 230 V. Napęd klinowo-pasowy zapewnia płynne przeniesienie momentu obrotowego, a matryca o średnicy 150 mm pozwala produkować do 100 kg granulek na godzinę. Dzięki wysokiej ramie załadunek surowca jest wygodny, a wylot granulek znajduje się na ergonomicznej wysokości. GMK-200 to uniwersalny model do małej produkcji. Dostępny jest w dwóch wariantach: z silnikiem o mocy 5,5 kW lub 7,5 kW, zasilanym wyłącznie z sieci trójfazowej. Matryca o średnicy 205 mm zapewnia wydajność do 200 kg na godzinę. Optymalna prędkość obrotowa i równomierny rozkład nacisku gwarantują wysoką jakość zagęszczania granulek. Wysoka rama konstrukcji zwiększa komfort pracy operatora.
GMK-260 to najmocniejszy model w serii, przeznaczony do intensywnej eksploatacji. Wyposażony jest w silnik o mocy 11 kW, zasilany z sieci trójfazowej. Matryca o średnicy 259 mm umożliwia produkcję do 300 kg granulek na godzinę. Solidna rama gwarantuje stabilność pracy, a jej górna powierzchnia może dodatkowo służyć jako stół roboczy. Dzięki wysokiej konstrukcji wylot granulek znajduje się jeszcze wyżej, co ułatwia ich odbiór. Jeśli nie są Państwo pewni, który model najlepiej odpowiada Waszym potrzebom, zapraszamy do kontaktu. Nasi specjaliści z przyjemnością pomogą w wyborze odpowiedniego rozwiązania. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie lajka pod filmem i śledźcie nasze aktualizacje.